Internet teraz oszalał. W jednej chwili Musk swobodnie rozmawiał o AI, robotach. Nagle pokazuje to, co wydaje się być pełnowymiarowym szokiem dla globalnego rynku samochodowego. Model 2 Tesli Starlink 2 z 2026 R nie jest przeznaczony tylko dla mas. Znajduje się obecnie w najbezpieczniejszym ośrodku testowym Tesli. Po 18 miesiącach rozwiązywania pięciu pozornie niemożliwych wyzwań, jak oświadczył Musk. Więc pomyśl po prostu o tym, aby produkt był jak najdoskonalszy. Myślę po prostu o tym, aby to, co chcemy osiągnąć, było platonicznym ideałem idealnego produktu. I dopóki się na tym skupisz, będziesz miał przekonujący produkt. Oczywiście. Czy to stwierdzenie może sugerować cechy nadchodzącego modelu Starlink 2? Otrzymaliśmy przytłaczającą liczbę odpowiedzi od naszych widzów, którzy nie mogą już dłużej czekać na ten nowy model. Zapewniamy jednak, że Twoja cierpliwość zostanie nagrodzona. Oto szalony pierwszy rzut oka, który sprawi, że oczekiwanie będzie warte zachodu. Subskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, gdy zagłębimy się w nie w dzisiejszym filmie. W jaki sposób Tesla Model 2 z 2026 R będzie miała wielokątne panele pochłaniające energię jako kąty inspirowane Cybertruck? Oto bomba, którą zespół inżynierów Tesli przypadkowo potwierdził w wewnętrznych fazach testowych. Model 2026 nie tylko dziedziczy estetykę Cybertrucka, ale dosłownie opiera się na tym, co nazywają rewolucją DNA Cybertrucka. Te wyciekłe pliki CAD pokazują 47 indywidualnych wielokątnych sekcji strategicznie rozmieszczonych na całym panelu nadwozia, z których każda została zaprojektowana tak, aby odchylać siły uderzenia pod precyzyjnie obliczonymi kątami 23,7 stopnia, co zmniejsza energię zderzenia o oszałamiające 73. To czysta fizyka zastosowana poprzez mistrzostwo Tesli w 301 wielokątach ze stali nierdzewnej, dokładnie tego samego materiału, co Cybertruck, ale rewolucyjnie uformowanych w mniejsze sekcje o długości 6,2 cm, które tworzą powłokę ochronną, jakiej przemysł motoryzacyjny nigdy nie widział. Sama przewaga wagowa niszczy konwencjonalne myślenie. Podczas gdy tradycyjne samochody opierają się na dużych strefach zgniotu, wielokątna konstrukcja Tesli całkowicie eliminuje tę potrzebę, oszczędzając 340 kg w porównaniu z konwencjonalnymi pojazdami, jednocześnie zwiększając ochronę wykładniczą. Rewolucja w zakresie bezpieczeństwa zderzeniowego, którą zapewniają te wielokąty, sprawia, że tradycyjne bezpieczeństwo samochodowe wydaje się prymitywne w porównaniu.
Dane z wewnętrznych testów zderzeniowych Tesli pokazują, że te wielokąty rozkładają siły uderzenia na 12 punktów konstrukcyjnych w porównaniu z zaledwie trzema w tradycyjnych samochodach, tworząc to, co inżynierowie nazywają kanałami odchylania, które zmniejszają uszkodzenia spowodowane uderzeniem bocznym o 68%. Ale tutaj robi się absolutnie szalenie. Wielokątna struktura dachu zachowuje całkowitą integralność kabiny przy 4,2 krotności masy pojazdu, co sprawia, że scenariusze dachowania są praktycznie niemożliwe do spowodowania zawalenia się kabiny. Według wstępnych prognoz IIHS może to zmniejszyć liczbę roszczeń z tytułu poważnych obrażeń nawet o 89%. Wiele firm ubezpieczeniowych już dokonuje przeglądu możliwych zmian w polisach. To wyjaśnia, dlaczego Tesla jest tak skryta w kwestii tych wydarzeń. Ten poziom bezpieczeństwa nie tylko ratuje życie, całkowicie zmienia definicję tego, co jest możliwe w niedrogiej ochronie pojazdów. Efekt wizualny i przełom aerodynamiczny osiągnięty dzięki tym wielokątnym kątom dowodzi, że ta technologia jest już gotowa do produkcji i stanowi największy skok produkcyjny Tesli od czasu modelu S. Wielokątna struktura zapewnia modelowi 2 współczynnik oporu powietrza wynoszący 0,19, pokonując model 3, a nawet Porsche Taycan. Aby to osiągnąć, Tesla wykorzystuje orbitalne spawanie SpaceX, co pozwala na osiągnięcie precyzji rzędu 0,03 mm na panel, minimalizując turbulencje powietrza w całym korpusie. Jest to również tańsze. Proces wielokątnego tłoczenia kosztuje o 56% mniej niż tradycyjne zakrzywione formy. A dzięki 23 unikalnym wielokątnym kształtom na całym nadwoziu światło odbija się w różnych kierunkach pod każdym kątem, tworząc wizualną głębię, której nie może odtworzyć żaden zakrzywiony pojazd elektryczny. Czy potrafisz sobie wyobrazić pojazd elektryczny za mniej niż 11 975 USD z panelami klasy Cybertruck i współczynnikiem oporu powietrza 0,19? Skomentuj Tesla Model 2, jeśli uważasz, że ten projekt na zawsze zmieni sposób budowy małych samochodów. A jeśli wielokątne nadwozie już teraz wydaje się cudem, poczekaj, aż usłyszysz, co kryje się pod nim. W jaki sposób platforma Gen 3 Tesla obniży koszty produkcji o 37%, zwiększając jednocześnie wytrzymałość konstrukcyjną o 50%? Oto przełom w produkcji, który zdaniem ekspertów motoryzacyjnych był niemożliwy, dopóki nie ujawniono dokumentacji Gen 3 Tesli 3 tygodnie temu. Pojedynczy odlew aluminiowy o wadze 8900 funtów, który zastępuje 247 pojedynczych elementów konstrukcyjnych, jednocześnie osiągając coś, co przeczy tradycyjnej logice inżynieryjnej. Platforma Gen 3 zapewnia wytrzymałość na rozciąganie 67,0 funtów na cal kwadratowy w porównaniu do 44 800 funtów na cal kwadratowy Gen 2, co oznacza, że Tesla dosłownie uczyniła swoje samochody o 50% mocniejszymi, jednocześnie czyniąc je o 36% lżejszymi, ważąc zaledwie 2340 funtów w porównaniu do tradycyjnych platform ważących 3670 funtów. Stanowi to całkowite przeobrażenie sposobu budowy pojazdów, przy czym oszczędności kosztów materiałów spadły z 9200 USD za montaż wieloelementowy do zaledwie 3400 USD na pojazd dzięki rewolucyjnym technikom odlewania aluminium, które pierwotnie opracowano na potrzeby produkcji rakiet SpaceX. Krótko mówiąc, Tesla osiąga lepszą wydajność, wyższą wytrzymałość i drastyczną redukcję kosztów dzięki pojedynczemu przełomowi inżynieryjnemu, który według każdego dużego producenta samochodów był komercyjnie niemożliwy. Kompresja czasu produkcji osiągnięta dzięki architekturze Gen 3 całkowicie niszczy konwencjonalne harmonogramy produkcji samochodów i wyjaśnia, w jaki sposób Tesla planuje demokratyzować zaawansowaną technologię pojazdów. Kompletny montaż platformy Gen 3 zajmuje teraz zaledwie 47 minut w porównaniu z 8 godzinami i 23 minutami w przypadku tradycyjnych platform, wymagając tylko 23 pracowników w porównaniu z 345 pracownikami i 67 pracownikami w przypadku konwencjonalnego montażu platformy samochodowej, przy jednoczesnym wykorzystaniu o 34% mniejszej powierzchni produkcyjnej. Oto szokujące odkrycie, które dowodzi, że ta technologia jest już operacyjna. Jednoczęściowy odlew eliminuje 156 potencjalnych punktów awarii ze spawanych połączeń, tworząc niespotykaną spójność jakości, której tradycyjni producenci nie są w stanie dorównać niezależnie od poziomu inwestycji. Ta rewolucja produkcyjna pozwala Tesli wytwarzać pojazdy o integralności strukturalnej klasy luksusowej w cenach rynkowych, co zasadniczo zmienia to, co jest ekonomicznie możliwe w branży motoryzacyjnej i dowodzi, że ta sama zintegrowana filozofia projektowania, której Tesla używa do zunifikowanej konstrukcji tabletów Pi, ma bezpośrednie zastosowanie do architektury ich pojazdów. Zalety inżynierii strukturalnej dostarczane przez integrację platformy Gen 3 pokazują dokładne technologiczne DNA, które łączy rozwój pojazdów Tesli z ich rewolucyjną filozofią projektowania tabletów Pi. Pomiary sztywności skrętnej osiągają 23 400 Nm na stopień w porównaniu z 15 600 w przypadku tradycyjnych platform, podczas gdy zintegrowana konstrukcja zmniejsza drgania kabiny o 67% w porównaniu z platformami wieloczęściowymi, dzięki temu samemu zunifikowanemu podejściu konstrukcyjnemu, które Tesla stosuje w całym swoim ekosystemie produktów. Jednoczęściowa konstrukcja rozkłada siły uderzeniowe na całej 156-calowej rozstawie osi ze zintegrowanymi kanałami chłodzącymi, które obniżają temperaturę akumulatora o 23 stopnie Fahrenheita, co pokazuje mistrzostwo Tesli w zarządzaniu temperaturą, co bezpośrednio przekłada się na architekturę chłodzenia ich tabletów. Analiza wpływu ekonomicznego ujawnia, że platforma Gen 3 kosztuje zaledwie 4200 USD w porównaniu do 6700 USD w przypadku Gen 2 z początkową inwestycją w oprzyrządowanie wynoszącą 890 milionów USD, odzyskując koszty po 340 0 jednostek w porównaniu do 670 0 USD w przypadku tradycyjnego oprzyrządowania, przy jednoczesnym zachowaniu 89% pierwotnej wartości po 150 0 mil dzięki integralności strukturalnej, która wymaga o 73% mniej okresów międzyserwisowych na przestrzeni 200 0 mil. Czy samochód, który jest o 36% lżejszy, o 50% mocniejszy i o 37% tańszy w produkcji, naprawdę można sprzedać za 1/5 tego, ile musi kosztować? Jeśli teraz szczęka ci opadła, napisz coś przełomowego w komentarzach. Połączenie inżynierii platformy Gen 3 z tabletem Pi jest dowodem na to, że zintegrowana rewolucja projektowa Tesli obejmuje całą linię produktów, a kolejny segment ujawnia, w jaki sposób ich technologia hydroadaptacyjnego zawieszenia potwierdza, że to zunifikowane podejście ma zamiar przekształcić nie tylko samochody, ale każde urządzenie tworzone przez Teslę. 3. W jaki sposób hydroadaptacyjne zawieszenie zmniejszy wstrząs kręgosłupa o 42% u starszych kierowców? Hydroadaptacyjny układ zawieszenia w modelu Tesla 2 z 2026 r. To przełom w klasie medycznej, zaprojektowany z precyzją hydrauliki lotniczej i empatią urządzenia medycznego. W jego rdzeniu znajdują się 4 niezależne siłowniki hydrauliczne, z których każdy jest w stanie dostarczyć do 2340 funtów siły z oszałamiającym czasem reakcji 3 sekundy. System ciśnienia płynu Tesli działa z ciśnieniem 3400 funtów na cal kwadratowy, sterowany przez gęstą sieć 23 czujników w czasie rzeczywistym i adaptacyjną technologię tłumienia, która kalibruje się 1200 razy na sekundę.
W ten sposób Model 2 odczytuje i reaguje na drogę szybciej, niż ludzkie odruchy mogą zareagować. I to właśnie czyni go rewolucyjnym dla starszych kierowców. Dla seniorów cierpiących na bóle pleców, wrażliwość stawów lub osteoporozę ten system jest ochronny. Model 2 ogranicza przyspieszenie pionowe do zaledwie 0,3 G-force w porównaniu do wstrząsającej siły 0,8 G-force w tradycyjnych zawieszeniach. Wykorzystuje skanowanie drogi oparte na laserze do wykrywania zmian nawierzchni do 67 stóp przed pojazdem, przygotowując podwozie do unoszenia się nad nierównościami, zanim opony w nie uderzą. Dane te są również synchronizowane z podparciem lędźwiowym wewnątrz siedzenia, aby utrzymać kręgosłup w linii podczas jazdy. Na dłuższych dystansach system eliminuje 89% drgań drogi, głównego źródła długotrwałej degradacji kręgosłupa i zmęczenia, szczególnie u kierowców powyżej 60 roku życia. I nie kończy się na komforcie. Ten system jest również zaprojektowany do integracji medycznej specyficznej dla wieku. Jest tryb osteoporozy, który łagodzi dynamikę jazdy o 67, plus kompensacja artretyzmu, aby uniknąć gwałtownych ruchów zawieszenia, które wywołują ból stawów. System pomaga nawet zrównoważyć stabilność, zmniejszając ryzyko nagłych zmian, które mogą spowodować upadki lub dezorientację. Dzięki zerowej wymaganej konserwacji do 340 mil, a także zapasowemu systemowi bezpieczeństwa i predykcyjnej diagnostyce, Tesla po cichu rozwiązuje prawdziwe problemy, z którymi miliony ludzi borykają się każdego dnia. A ta hydroadaptacyjna technologia jest częścią tej samej rewolucji inżynieryjnej, która napędza modułowy ekosystem tabletów Pi firmy Tesla, w którym komfort, zdrowie i autonomia są projektowane jako jedność. 4. W jaki sposób architektura baterii do podwozia 2 zwiększa sztywność skrętną o 22%? Architektura baterii do podwozia 2 Tesli jest brutalnie wydajna. Zamiast traktować baterię jako ładunek, 67 kWh pakiet w modelu 2026 staje się konstrukcyjnym kręgosłupem samochodu, zdolnym wytrzymać siłę obciążenia 45 600 funtów na cal kwadratowy. Osiągnięto to poprzez osadzenie 2170 ogniw baterii bezpośrednio w płycie podłogowej, tworząc kratownicę przypominającą plaster miodu, która pochłania i redystrybuuje naprężenia w całej ramie, eliminując potrzebę oddzielnej obudowy, konstrukcji, która kiedyś dodawała 670 funtów ciężaru własnego. Tesla nie tylko zmniejsza masę, ale zastępuje ją aktywną funkcją strukturalną. Ten zespolony system zapewnia sztywność skrętną 28 900 Nm na stopień, co stanowi 22% poprawę w porównaniu ze sztywną platformą Gen 2. Z punktu widzenia fizyki ta konstrukcja jest arcydziełem w optymalizacji ścieżki obciążenia.
Montaż akumulatora bezpośrednio w podwoziu tworzy 156-calową ciągłą belkę konstrukcyjną, zapewniając, że siły zderzenia i naprężenia na drodze nie są już pochłaniane przez rozproszone mocowania i śruby, ale płyną czysto przez scentralizowany kręgosłup. Oznacza to również, że masa akumulatora działa jak dynamiczny tłumik o wadze 1450 funtów, pochłaniając drgania drogi i redukując hałas w kabinie o 34 dB, zauważalnie ciszej niż nawet w luksusowych pojazdach elektrycznych. A ponieważ pakiet znajduje się niżej i jest w pełni zintegrowany, środek ciężkości modelu 2 obniża się o 3,7 cala, znacznie poprawiając opór toczenia i zwinność, a jednocześnie tworząc o 67% mocniejszą klatkę bezpieczeństwa niż ramy wieloczęściowe. Czy uważasz, że uczynienie akumulatora kręgosłupem samochodu jest najrozsądniejszym posunięciem w historii Tesli? Jeśli to brzmi jak zwycięstwo Tesli, wrzuć te dwa słowa do komentarzy już teraz. 5. W jaki sposób wbudowany mikroterminal Starlink zamienia Model 2 w narzędzie przetrwania? Wbudowany bezpośrednio w aerodynamiczną linię dachu płaski mikroterminal Starlink o wymiarach zaledwie 8,3 na 11,7 cala idealnie wpasowuje się w karoserię i pobiera zaledwie 23 W mocy z 48V systemu pojazdu. Jest to w pełni zintegrowane łącze satelitarne do konstelacji ponad 7000 satelitów Starlink, zapewniające pobieranie danych z szybkością 150 megabitów na sekundę i wysyłanie danych z szybkością 20 megabitów na sekundę w dowolnym miejscu na Ziemi. Od pustyń w Nevadzie po koło podbiegunowe pozostajesz w kontakcie nawet wtedy, gdy wieże komórkowe przestają działać. Starlink to bezpośrednia linia ratunkowa w sytuacjach zagrażających życiu. Gdy huragany niszczą sieci lub pożary niszczą światłowody, Model 2 utrzymuje aktywne połączenie z usługami 911. Umożliwia konsultacje wideo z lekarzami i zapewnia nawigację GPS w czasie rzeczywistym, nawet jeśli satelity są zagłuszane. W odległych obszarach 340 mil od najbliższej wieży Model 2 nadal działa, oferując alerty pogodowe, wskazówki dotyczące ewakuacji i dwukierunkową komunikację rodzinną na żywo, gdy nikt inny nie może się z tobą skontaktować. Tesla wbudowała teraz tę odporność w pojazd do codziennego użytku. Z 99,7% dostępnością, zerową konserwacją i pełną wydajnością od minus 67 do 158 stopni Fahrenheita, pozostaje online dłużej niż sieć. Więc jeśli ktoś nazwie Model 2 tanim EV, przypomnij mu, że to także jedyny samochód poniżej 15,0, który ma uratować ci życie. Od wielokątnego pancerza inspirowanego Cybertruckiem po baterie strukturalne, łączność satelitarną i zawieszenie klasy medycznej. To nie tylko najbardziej przystępny cenowo samochód Tesli w historii, to ich najbardziej przełomowy samochód do tej pory.
I oto prawdziwe pytanie. Czy Tesla za mniej niż 11 975 dolarów potrafi to, czego luksusowy samochód za 50 0 dolarów nie potrafi? Daj nam znać w komentarzach poniżej.